Nowenna ze świętą Teresą Benedyktą od Krzyża, dzień 9. Miłość jest życiem w najwyższej doskonałości. Jest istnieniem, które się wiecznie oddaje, nie doznając umniejszenia, i wieczną płodnością. Stąd Duch Święty jest darem. Miłość według swego ostatecznego sensu jest oddaniem umiłowanemu własnego istnienia i zjednoczeniem z nim. Jeżeli ktoś pełni wolę Bożą w najgłębszym oddaniu siebie, wtedy boskie życie staje się jego życiem wewnętrznym. Wchodząc w siebie, znajduje w sobie Boga. Serce Jezusa, dobroci i miłości pełne, Tyś wybrało świętą Teresę Benedyktę na czystą i świętą ofiarę przed Twoim obliczem. Napełnij również nasze serca Twoją miłością i dobrocią. Wzmocnij swą boską mocą naszą słabą wolę, aby zawsze pełniła wolę Twoją. Wszystkie nasze troski oraz intencje powierzamy, Jezu, Twojemu sercu. Przez wstawiennictwo świętej Teresy Benedykty wysłuchaj naszych modlitw. Użycz nam siły do przetrwania bolesnych godzin życia i nie dozwól nigdy oddalić się od Twej miłości. Bądź przy nas teraz i zawsze i w godzinę naszej śmierci. Amen. Boże, wieczne źródło wszechrzeczy, dziękujemy Ci za wszystkie dary i łaski, którymi obdarzyłeś świętą Teresę Benedyktę od Krzyża. Uczyniłeś ją dla nas światłem umiejętności i wzorem cnót. Przeto błagamy Cię, nieskończony w majestacie i dobroci, tak jak ona Cię o to błagała, niech przyjdzie na ziemię Twoje królestwo. Niech będą uratowane dusze przez mękę i krew Syna Twego, ku większej chwale Twojej, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen.